Co mi tak bardzo znów laguje? Ten cholerny Google Chrome cały czas mi tu wyskakuje.
After night, I'm falling apart. You're the missing king, I wanna hear your voice.
Czołem! Cóż to za dom, spytacie? Jakiś taki mało przypominający barak, chociaż nadal nie jest to dom marzeń. Odpowiedź jest prosta. To dom Shantee. O kurde, widzę, że nie wszystko jeszcze zniknęło. O, tu nasi widać Shantee idzie, idzie Rudolf. Idą pewnie grać w piłkę, no typowe. Ja sobie pozwolę ten desk lokator usunąć. Jak ten dom wygląda w środku? No już zobaczmy. Na razie trochę bieda, bo no... O kurde, przez, przez sprzedanie tego desklokatora i tak nie jest aż tak źle, jak było. No to jest naprawdę bardzo skromny dom. Bardzo skromny. Tu jest łazienka dla rodziców już nawet nieumeblowana. Dzieci mają aż łóżko i, i obrazek w pokoju, to co mia-, miały tak naprawdę tylko przeniosłam. Tu chyba będzie kuchnia? Chyba taki miałam zamiar. Tu będzie jakiś taki salon, tu jest takie coś, nie wiem, wiatrołap, czy jak to się tam nazywa. Ganeczek, przedsionek, nie wiem. A są aż dwa fotele i szachy. Mówię, no naprawdę nie dużo się tu zmieniło. Bieda piszczy. Ale no, co zrobić? No, na razie musimy wytrzymać, jakoś zarobić do rachunków, które no za niedługo też będą, we wtorek. Przypomnę. I na razie tak sobie będziemy żyć, tylko na razie trzeba wykąpać psa. No fajnie się z nim bawisz, ale weź go jeszcze wykąp przed pra-, przed szkołą. Zjesz już w szkole, trudno. Hmm, dziewczynki? No dziewczynki też. A ty w piżamie, naprawdę, ta w kurtce, ta w piżamie. Jak te dzieci się nazywały? Alan, Bernadetta, Bettina. Bernadetta ma długie włosy i długie imię, a Bettina krótkie. Trzeba będzie kiedyś to znowu zapamiętać. Rudolf, naprawdę? Teraz to wymyśliłeś? Ja tu psa kąpię, nie zauważyłeś? No i dlatego potrzebuję tej drugiej łazienki, no. I za karę, Rudolf, ty będziesz musiał kąpać nie siebie, tylko psa. Na co ci to było?
Kolo, Jimmy.
Nie kulo, tylko Saba. Naucz się, to nie jest ciężkie imię. Dobra, Sabcia. Dobra, Sabula. Jakiś koteł przyszedł. Kicia. No, no, przynajmniej pies nie nazywa Kicia, nie?
A ładny koteł. No koteł, ja tu cię chwalę, ty się zaczynasz lizać.
Shantee wezwała do swojego gabinetu swoich dwóch najlepszych sierżantów. Jeden z nich zbliża się do emerytury, drugi jest typem buntownika, który nigdy nie wykonywał jej poleceń i zawsze siał wielkie spustoszenie we własności prywatnej podczas akcji ujęcia przestępców. Obaj zawsze dopadali poszukiwanych, ale tym razem posunęli się za daleko, wymiatając prawie cały kwartał miasta bez widocznych rezultatów w postaci doprowadzenia złoczyńcy do aresztu. Shantee wie, że szef dobierze jej się za to do skóry, jeśli złoczyńca nie zostanie szybko złapany.
Shantee ma dwie możliwości. Nawrzeszczeć głośno lub nawrzeszczeć naprawdę głośno na podwładnych i zagrozić im, że zabierze ich oznaki. Naprawdę głośno, kurde, to jest praca dla twardych ludzi, nie?
Shantee gdera i wścieka się, grożąc, że odbierze nieznośnym sierżantom ich odznaki. Obaj są wyraźnie zaskoczeni, Shantee nigdy wcześniej nie posunęła się do tak surowych gróźb. A zatem, nie chcąc stracić pracy, uspokajają się, znajdują człowieka, który pracował e, dla poszukiwanego złoczyńcy i ryzykując życiem oraz zdrowiem, powstrzymują falę przestępczości, która nękała SimCity.
Gdy przestępca stanął przed obliczem sprawiedliwości, Shantee otrzymuje od szefa gratulacje za dobrą robotę i zostaje awansowana na dowódcę drużyny szturmowej. W ogóle nie żeby coś, ale no dziękuję, dziękuję. <laughs> Oni dostali opieprz, ja awans, no wszystko się zgadza. Dobrze ci idzie. I bardzo dobrze, bo kurde, jak ja chcę, żeby któraś z dziewczynek była kontynuatorką, załóżmy, to jest lipka troszkę pod tym względem, że jakby nie patrzeć, syna musiałabym wyprowadzić, no bo by poszedł na swoje z nietoperzową, załóżmy. Oho, ho. Mamy trzy tysiące, nie wiem za co dać i nieumeblowane mieszkanie, nie wiem za co dać wyprawkę synowi, nie? Ech. Gdzie mamy telefon? Dobra, pytanie brzmi inaczej. Czy mamy telefon? Mamy. Zadzwoń z nim. Bo przydałoby się tą relację z tą Magdaleną, jak tutaj widzę, że faktycznie się zaczynacie lubić, pociągnąć może dalej. Ojej, dziewczynki nie mają biurek nawet, o kurde. A ty to nie powinien byś w ogóle pójść po jakieś ciuchy? Tak łazisz cały czas w tym? Za sześć dni? No, w sumie łaź. No Rudolf, a ty po co tu? Ciebie nie chcemy. Brygada. Madzia, Madzia, Madzia. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, Magdaleno. Aha, ona jest dorosła przecież. A, zapomniałam, że mi się posrało, że ona jest dorosła. <laughs> Mm, no, no dobra. Ale może on lubi starszych, kto powiedział, że nie. Tylko czy ona lubi młodszych? Mamy trzy koła, więc może dziewczynkom byśmy kupili <laughs> biurka na przykład. Czemu nie? Tanie biurko, takie standardowe. Jak mówię, nie chciałabym inwestować nie wiadomo jak wiele. Przecież nasz dzieciaczek za niedługo się będzie wyprowadzał, a tu mamy dwa koła. Nie wiem, z czym on pójdzie na nowe, na swoje. Chyba kredyt weźmie we frankach. Tylko nie pamiętam za Chiny Ludowe, które łóżko było które i który pokój był której. Chyba dlatego kupiłam te drzwi z portretami. Przegapiłam.
Jakiś pierwszy pocałunek albo coś? Nie. Prawda? Zasoby relacje ciągle. Ale stałą sympatię to już może, nie? Sugestia. <laughs> Zablokowały matkę w drzwiach. Przyniosłaś to przypadkowo, czy to jest twoje łóżko? Nie, tamto jest twoje. Więc powiedz mi, dlaczego tę lekcję tam zaniosłaś? Bo było bliżej, tak? Leniwa klucho. Ile dni? Trzy. O, czyli ja was zobaczę jako nastolatki. Ja dalej nie wiem, jakie wam dać tutaj aspiracje. A nawet jeśli wiedziałam, to już zdążyłam zapomnieć. A wygracie... No ja nie wiem, to jest stary, że się w tobie bujają, stary. Chyba się rozeszło, że ty lubisz kobiety zaawansowane <laughs> wiekowo. Ja myślę, że jak już ich faktycznie spikniemy, jak on już podrośnie i ich spikniemy, to Madzi dodamy kilka lat, żeby nie było, że, że jest jego rówieśniczką, bo to by było naprawdę głupie. Bardzo głupie. Ojej. Jak ja lubię animację, jak jest jeden dorosły i jeden dzieciak. No, to jest piękne. <laughs> On ją w szyję, ona go w czoło, czy tam w brew. No, tak.
Mm. Mm. Oh.
Kurde, wszyscy potrzebują pod prysznic, a jest tylko jeden. I to zajęte przez kogoś, to poszedł. Nie wierzę. Idź jeść. Jest was za du... Gdzie rodzicom po łóżku skaczesz? Też idź jeść. Dzieci, śmieci. Tutaj widzę, że się szantka
Kushwa? Mozi.
kumplować zaczyna. Co dostanę? Co dostanę? Hej Shantee, wiesz, po namyśle stwierdzam, że możesz wywrzeć wielkie wrażenie na pewnej osobie, którą znam. Chętnie umówię was na randkę w ciemno. Nie! Jedna randka w ciemno już była i skończyła się za mąż pójściem. Szantka dwanaście, a on siedem? pięć. O kurczę, Rudolf, za chwilę będziesz dziadzia. Zapytaj ją, gdzie, gdzie wciskała twojemu synkowi język.
Ah, Jizo. Mashtu.
Podpowiem, do gardła.
Alobangoshi.
Przyzna się? No, przyznaj się, co Alanowi robiłaś.
Las glopa as esa uja navarum.
Chyba się przyznała. <laughs> Okej, Simsy. Dobra, młody sobie zarabia kieszonkowe. czterdzieści cztery, stary, nie wiem, co ci za to kupię. A my może byśmy poszli na randkę, skoro jest sobota. Jak ty się na to zapatrujesz? O siódmej rano może niekoniecznie. Co ty idziesz na łóżku skakać? Odprężyć się, no to jeszcze ci wybaczę. Idź psem na spacer na przykład. O, kulka przyszła. Mamusia nas odwiedziła. No popatrz. Jaki ona ma fajny pędzelek czarny na ogonie. Taką końcóweczkę śmieszną. Ale gdzie na randkę z takim syfem? Mm. Wywal na to pół paczki tej maści, może ci przejdzie, co? Co? Nie, chyba nie. Halo! Syfy, nara! W sumie nie wiem, czy ta maść cokolwiek daje, czy te syfy po prostu same z siebie schodzą z czasem. <laughs> Chyba widać, że się szykuje do randki, nie? No i nie ma, no syfy zostały, nie chcę cię martwić. Weź prysznic, może zmyj teraz tą maść z ryja. Kurde, ja to tak z sensem wszystko robię, nie? A jakbyś tak się jeszcze ubrał na przykład w wizytowe. Co masz wizytowe? Może ci chłopaka poszukam, co? Matko, te pućki, te jego policzki. <laughs> Ja nie mogę. Jakby go coś porządliło, teraz wygląda i jakby tak napuchł, tak masakrycznie. <laughs> Jaki kanciasty na ryju. Ten matki podbródek, no co ci poradzę, nie? A to co, to? Ja nie wiem, co to są za, za parcele, szczerze mówiąc. Ja mam nadzieję, że one... Jakieś akwarium, tyle rozumiem. Chyba niemiecki to jest, albo jakiś inny, kurde, holenderski. Ale to chodźmy tam. Cokolwiek to jest. Bo generalnie ustawiałam kilka takich losowo pościąganych parceli. Nie mam pojęcia, czy one rozkraczają grę, czy nie. Kiedyś wiem, że z jakąś parcelą pobrałam jakieś główienko. I potem na każdej parceli publicznej, na każdej wywalało mnie z gry. Było takie przykre. Dobra, jesteśmy na miejscu. A, to jest tak. O mało, tu orka jest. Patrzcie, uwolnić orkę. I jakieś rybki faktycznie są. <laughs> Jesteśmy na randce, jak to się nazywa? W oceanarium? Mm, i to jest jeszcze tak zrobione faktycznie jak taki, no kurde, jak taki jakiś y, zbiornik. Ale fajnie. Tu jest piętro? No taki taras widokowy jest. O. No kurczę, dzień dobry, orko.
Chyba tu nie byłam jeszcze. Nie kojarzę tego. A to jest w ogóle... Co to jest? A, lamy! Cześć, lama! No to poszliśmy na randkę. Ile pandziuszków? Szkoda, że to są tylko takie posągi jakby, one się nie ruszają. A, ja tyle w Zotajku grałam. Nie, nie mogę, nie mogę takich rzeczy tu oglądać. Pingwiny jakie śmieszne, jakie śmieszne misie. <laughs> Misie nie zjedzą pingwinów. A tu na dole też coś jest? Szczury. I więcej szczurów. I więcej szczurów. <laughs> No okej. Dobra. A tam... Co ty już jej tutaj się ładujesz? Co? O nie, tam jest jakaś górka. A są tam balony. Tam tatuś mamę poznał. Tylko że będzie mi się bardzo źle <laughs> operował tu kamerą. Już to wiem. Gdzieś ona jakoś chyba nawet nie widzi, że masz syfy. Ona chce hajsy twoje. O, jak jej powiesz, że nie masz? Że wszystko, co masz, jest mamy? Ty masz czterdzieści cztery simoleony za namalowany obraz. Ten jego nos Pinokia wystaje jej z tego ramienia w ogóle. <laughs> Co tu się dzieje? No, powiedzmy, że trafiłeś w jej usta. Co to, śnieg? Co się dzieje? Co za płatki lecą z nieba? A śnieg chyba, bo jest zima. No widzicie, jak romantycznie. <laughs> O matko. Ojej. Widać, że to pierwsza miłość Alana. <laughs> Jaki ryjec. Boże. Jaki jesteś brzydki. Na studia cię nie stać. Ja bym chciała zrobić tak, że na studia wykładają jakąś kasę, a nie, że sobie jadą, że dostają, kurczę, stypendia i żyją w akademiku jak król, nie? Świetna. Nie wiem, czy pierwsza robić od razu marzeń, czy świetna wystarczy. A bym zrobiła oglądaj wiele, tylko że to jest ten problem, że oni tam potem dojść nie potrafią, nie? I narzekają. A możesz łowić ryby? Dlaczego nie? A możesz. To może w zoo połowimy ryby. Dzień dobry, lamy. No właśnie.
No to faktycznie idź sobie połów ryby. Super randka, nie? <laughs> Pingwiny są przerażające. Przecież miałam takie pingwiny z, z Tycoon chyba nawet. A nie chcę mi się ich teraz szukać w sumie. Więc tak bym teraz, jak podmieniła, to się i tak nie zapiszę, więc bez sensu. Jakieś gorące pocałunki, jakieś mas... Wypędź. No na pewno. Tak zdobędziesz jej rękę, serce, dupę, wszystko, nie? Oj! Ona cię kocha. To co, uletniamy się do domu? <laughs> Ja wiem, on poszukuje wiedzy, pragnienie wiedzy, więc doświadczona kobieta jest mu bardzo na rękę. Wie więcej na pewno niż on. O wszystkim, o całym świecie. Kobieto! Nie uważam... Pierwszym, okej, ale nie uważam, jest za młody. Czemu go sprowadzasz na złą drogę? Przytul go, ją romantycznie, jakiś dowcip. Bądź miły i nie słuchaj jej tutaj w te rzeczy. Ale zablokowałam, nie? <laughs> Widać, że mi coś tam w tej głowie siedzi. O, on też się zakochał, super. To może byście tak sobie tutaj jakoś... Może bez oświadczeń. Jeszcze. Żeby się ten związek jakoś y, tutaj... Chociaż nie wiem, czy ja jej muszę odejmować, bo ona i tak jest od niego starsza. Bo ona ma wiek wygenerowany no, według standardowego, standardowej powiedzmy rozpiski. A ja mam moda na wiek od Merty i tam nastolat, znaczy nastolatek, dorosły etap trwa dłużej. Tak samo mam pomiędzy Shantee a Rudolfem, że Rudolf pomimo tego, że tak naprawdę wprowadził się chyba, jak ona już trochę kilka dni żyła bez niego, to jednak wciąż był od niej starszy. Będę jeszcze musiała sobie to jakoś ogarnąć. Mm, dobra, to może jakieś zakończ randkę? Pa, pa, do widzenia. Och, Alan, wygląda na to, że zyskujesz trochę sławy. Coraz więcej simów widzisz, jesteś w porządku. Wkrótce może przydarzyć się coś dobrego. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze, czekaj. No to czekaj. Bo to faktycznie jakieś idą... Ej, to są sami faceci w płaszczach w ogóle. Żaden nie ma kurtki. Tu jakieś matrixy i tu się cały czas kłócą. Ten grosik się kłócił z tym, teraz się kłóci z tym. Tu się na pewno jakieś dziwne rzeczy dzieją. A tu jeszcze szarlatan. No właśnie, dzisiaj tylko ten Matrix jest przerażający, ten Mendoza, kimkolwiek on jest. Ty, a ty, kurczę, nie, nie, nie leci ci pasek, czyli co, czyli ty już masz na maksa i dziecko ogrywasz? Czy tobie to sprawia frajdę? No przecież. Rudolf, Rudolf, lepiej się zajmij sobą. Ty mógłbyś posprzątać po, po obiedzie, chociaż widzę, że sam z siebie też na to wpadłeś. No nie, ja wiem, że jesteś niechluj, przepraszam cię bardzo. Ale pracujesz jako sprzątaczka, ja tego do teraz nie rozumiem. Dlaczego ktoś taki niechlujny pracuje jako sprzątacz? A Szantka, kurde, się dorwała do szachów. Ty za tempa na to jesteś.
No po mi nie wnioskuję, że nie bardzo wiesz, co robisz. Ja może bym tą drugą łazienkę zrobiła. Mam dwa tysiące. Na razie jeszcze rachunków. Ale kurczę, chata będzie znowu droższa przez to i te rachunki to nas zniszczą. Mhm. Jakąś taką może nie za drogą tą łazienkę. Już na nic nas nie stać prawie znowu. Haha. Dobra, jeszcze jakieś lustro by się przydało na tą umywalkę. Będziemy ulepszać wszystko wraz z nowymi funduszami. Zamiast go podziwiać, to i z niego skorzystaj. A ten zostaw dla dzieci. Dzieci się będą tutaj ogarniać. Aha, akurat słabo potrzebują, ale okej. A może by tak zrzucić szantką brzuch? Chyba by to potrwało całą wieczność. Może jednak nie. Niech sobie lepiej zje. No zresztą musiałabym ją może przebrać, bo w tej koszuli nawet nie widać, że ona jest otyła. I ktoś by się może psem zainteresował, bo pies śpi w śmierdzącej budzie. Urodziny jutro. Ty byś może jakoś, nie wiem, on może jakiś przyjaciół by musiał, kurczę, te relacje nadrobić. Z Magdaleną, ale tu i tak będzie się liczył on. Zresztą się wyprowadzi, więc może nie chce pogadać z Magdaleną, która jest teoretycznie z jego synem na mieście, więc nie wiem, czy powinna z nim rozmawiać, ale czasoprzestrzeń zagięta tak mocno, tak bardzo.
Dish, dish.
Nie pukaj się po głowie. To, że nie jesteś bystra, nie znaczy, że masz sobie robić krzywdę. Nowe mieszkanie. Może przydałoby się troszkę je ochrzcić. Szantka z drugiej strony właśnie. Tylko proszę bez wpadek, bo na razie wam dzieci wystarczy.
Ah, to a two, Uto.
Wy się zajmijcie sobą. Dziewczynki też idą spać. Jedna. Druga, druga oczywiście szacha. No tak. Idź tu się wysikaj, mam nadzieję, że ściany są odpowiednio grube, że nie będziesz słyszeć, co tam się dzieje. Bij jedno dziecko. Aha, idzie Magdalena. A czy ty możesz ją przywitać, tak ją zaskoczyć? Nie możesz, ojej.
Isha room fab.
Ale idź szybko kwiaty, zobacz. Przyniosła, no zobacz. No. Piękne. A ty, a ty co idziesz podglądać, Bettina? Co ja postawię? Proszę ciasteczkowego potwora nie wywalimy. No kurde, nasz kompan od tylu lat. Na ziemi ma siedzieć? Nie, bo będzie mu niewygodnie. Mieści się? No tam, no kwiaty są w szufladzie. A teraz go nie wyjmę.
No to nie, to będą kwiaty całe na ziemi, trudno. Priorytety. Ciasteczkowy potwór nad dziewczyną zawsze i wszędzie. Betty, nie powinnaś iść spać? Idź. Rodzice już skończyli? Tak, dobra. Biedna uciekła z domu, jak usłyszała, co tam się działo za ścianą. Idzie taka głowa zwieszona, o nie! Tatuś łapił mamusię, mamusia tak krzyczała. Czekajcie, to ja mam już dziewiąty chyba kreatywności, nie? Kurczę, kreatywności, logiki, skubany, ty, to już stypendia za same umiejętności masz. Jaką masz ocenę? I za ocenę. Stary, no.
Gomcha.
Hajsu trochę jest, muszę pomyśleć, ile takie studia mogłyby być. dwa tysiące, myślę, że mo-, mogę przeznaczyć. A, dobra. Jak sam sobie wybrałeś, to spoko. Czyli jakbyśmy uzbierali dwa tysiące przez te trzy dni, to byśmy go wysłali na studia. W sumie on i tak dostanie stypendia, więc ja bym zrobiła tak, że stąd bym odjęła dwa tysiące. Oczywiście, o ile uda się uzbierać, ale myślę, że uzbieram, przecież Szantka tyle zarabia, że ho, ho. On też sześć stów zarabia dziennie. Tylko że oni mają teraz sporo wolnego, nieważne. Ale w każdym razie odejmę stąd dwa tysiące, a on z tym swoim stypendium, co dostanie, no to to będzie wszystko, co będzie miał do wykorzystania. I tyle. On ma tutaj pragnienie zdobywania wiedzy, więc ja go na studiach jak najbardziej widzę. Ta wstała, ten się kładzie. No, jak to w każdej rodzinie, nie? No kurde, wszyscy mają te kwadratowe szczęki. O, cześć, miło, że wstałeś, zaczepiać. E, czy ty masz jakiegoś znajomego, z którym mógłbyś ewentualnie podbić sobie przyjemność, tak, przyjaźń? Scholastyka nie topesz. Nazwisko zobowiązuje.
Shorbako.
Ja jej może później nawet połączę w siostry albo w coś, żeby było ciekawiej. No, porozmawiaj sobie z tą scholastyką.
Zigumamet.
Aha, i nie przeszkadza ci, Lucyna.
Baboranu. Jagulaba.
Shantee. No to weź, niewzruszona dalej sprząta. No, hmm.
Ha. Golovoda. Laba.
Czy ja o czymś nie wiem? Wy się nawet nie znacie. Już się bałam, że to jakieś romanse weszły, nie? Kurczę, ciekawa jestem, co z tych dziewczynek wyrośnie, chociaż wiem, że nic pięknego z nich nie będzie. Te kwadratowe szczęki, o! Nie pomyślałam, że chcąc upodobnić Shantee do siebie, tak bardzo skrzywdzę całe dziesięć pokoleń. <laughs> dwieście dwadzieścia, proszę, to już dwieście trzydzieści zrobiłaś.
Oh, Bachukido.
Oh, Javanusta.
Dobra, więc się zasugeruję tym, co jej się wylosowało, w co mnie kręci i co odrzuca. Więc kręcą ją bezrobotni, <laughs> ale logiczni simowie, odrzucają blondyni, czyli kretyni. Tak jak w żartach się mówi, że blondynka jest głupia, no to załóżmy, że głupota ją odrzuca.
Z drugiej strony nie pasuje mi to do wiedzy, bo jednak, kurczę, logicznie pasuje jak najbardziej, ale to, że bez roboty... A oczywiście nie spojrzałam, jaką ma osobowość, brawo ja. No i trudno, pragnienie nie zawsze musi być zgodne z osobowością, nie? Często tak jest, że na przykład ktoś nieśmiały właśnie marzy o tym, żeby być yy, jakąś taką popularną osobą. Kasa nie, no bo hello. Popularność? Nie bardzo, rodzina. Kurde, nie, ta wiedza, ale no to będzie już drugi sim z pragnieniem wiedzy w tej rodzinie. Trudno. A ta druga? A może wam postarze, żebyście miały koleżankę? Ta druga nie zamierza? Dobra, lotnikowej damy cokolwiek. Rodzinę, proszę. Faktycznie nie zamierza skubana się zestarzeć, no. Lubi być młoda. Ja to rozumiem, ale no... Tak dobrze nie ma, nawet w Simsach. Chyba ten alarm trochę za wysoko. Ale mogę się mylić. <laughs> No, czy w ogóle w ciuchach roboczych, nie?
Aha, mi nani. Palushka.
Oczywiście u niej też nie spojrzałam. Ale ona lubi wysportowanych, z czapką, odrzucają ją. Aha, czyli nie podoba jej się, że ojciec pracuje jako sprzątaczka. No to wszystko jasne. Czyli na pewno nie szuka kogoś takiego jak ojciec. Ja mi da albo popularność, albo przyjemność. Naczynia, naczynia, <laughs> naczynia głowy. Nakrycia głowy kojarzą mi się z czym? Muszę to pomyśleć, no bo to, to wiadomo, no jakiś kurde paker i tak dalej. Ale no w sumie to może być taki jakiś skate, jakiś taki sportowiec. Więc dam jej przyjemność, tylko to będzie ciężko później spełnić. Kurczę, no tak, ją wybierzemy. Jejku, jaka słodka minka, jaka słodka minka. I więc to czeka nas wyprawa chyba do jakiegoś y, sklepu ciuchowego któregoś. Ja chyba już wiem, dlaczego on ciągle ma te ciuchy. <laughs> Ja dalej chyba nie postawiłam żadnego ciuchowego sklepu. Jest dziewiętnasta, więc teoretycznie mogłyby jeszcze iść razem, na przykład jak to siostry. Przebierz, przebierz, gdzie jest? Przebierz się w codzienne. No bo teoretycznie jest dziewiętnasta, więc no jest jeszcze niedziela. Ale tamta jest niewyspana. To chyba jednak zrobicie to jutro.
Kaba.
Weź odłóż zakupy, podniesiesz je z biurka, podniesiesz. Bo stąd by nie podniosła. Kurde, godzina ósma i nastolatka idzie spać. To takie trochę... Najpierw coś jedz.
Elagana.
No zjedz! Ja wiem, żebyś... Cześć, jestem Mieczysław, mój przyjaciel Magdalena. Zapewnia mnie, że niedawno wspaniale razem się bawiliście. Nie chcę jechać znowu na przedmieścia. Idę malować obraz. Ty mi tu nie trój. Shanti, on ci tutaj kupę sadzi, ale nie, niech ci to nie przeszkadza. Kochasz go całego, łącznie z jego smrodami. E, zdaję sobie doskonale sprawę z tego, że ten odcinek prawdopodobnie wyjdzie krótszy niż zwykle. No, ale to się jeszcze wszystko okaże w praniu przy montażu.
Myślę, że taki miły akcent, żeby zakończyć tutaj. Alan w końcu zdobył serce Magdaleny. Dziewczyny nam podrosły. Gdzieś tam między nagraniami pójdę na miasto, je przebiorę. Tak, pójdę na miasto, jak w końcu postawię jakiś sklep odzieżowy, bo chciałabym poczuć wydatek na ubrania. To mi się wydaje takie sensowniejsze. Widzę, że się zmieniło oświetlenie, więc prawdopodobnie za godzinę dzieciaki idą do szkoły. Tutaj jeszcze Alan kończy swoje konie malować. I co, no widzimy się przy następnej okazji. Myślę, że no, to będzie już ostatni odcinek przed studiami naszego Alana, więc też pewnie będzie krótszy, bo tam chyba dwa dni mu zostały. Ale jakoś to wszystko rozegramy. Najwyżej zaczniemy studia w następnym odcinku. Taki wstęp robimy. Czas pokaże. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia przy następnej okazji. Cześć!